Megaman, Megaman, niebieski robot z czerwonym psem, ręczną armatką wrogów ściera w proch, na jego widok wpadają w popłoch, kryj się, nadchodzi Megaman. Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Megaman cztery. Teraz będziemy zmierzać w kierunku zamku doktora Kozaka, który oczywiście ma na, szczy- na samej górze kopułę Kremla, żebyśmy nie zapomnieli przypadkiem, broń Boże, że doktor Cossac jest Rosjaninem. I ta plansza przypomina mi troszeczkę jedną planszę z kontry, nawet melodyjka troszeczkę mi przypomina, ta z samego początku. Pewnie wiecie, o którą planszę mi chodzi, ponieważ oh, kto, kto mógłby zapomnieć, z osób grających w kontrę oczywiście, kto mógłby zapomnieć ten potworny poziom śnieżny. O, ludzie! Na szczęście ta plansza nie jest aż taka, aż taka ciężka. Jest jednak trochę, jest jednak dosyć ciekawa, ponieważ po raz pierwszy w Megamanie mamy śnieg. Śnieg sprawia, że nie możemy poruszać się tak szybko jak zazwyczaj. Jesteśmy przez śnieg <clears throat> troszeczkę unieruchomieni. Tam, gdzie śnieg nie leży, leży lód. Tak. Podłoże, podłoże jest albo ośnieżone, albo skute lodem, więc albo nie możemy poruszać się dostatecznie szybko, albo nie, nie możemy wyhamować, chyba że oczywiście <clears throat> znany nam już z poprzednich części sposób podskoczymy w miejscu. Jednak nie radziłbym, e, tak już wspominając o, o zbliżającej się wielkimi krokami zimie, czy ja wiem, u mnie śnieg padał w, zesz w zeszły czwartek, zdaje się, więc to jest porada dosyć, dosyć adekwatna do okresu. Nie radzę próbować tak się zatrzymywać na ulicy, ponieważ no, możecie zostać niemile zaskoczeni. Naprawdę. Jako dziecko próbowałem nieraz przeróżnych sposobów zatrzymywania się zimą na oblodzonym chodniku i skakanie nie jest tym dobrym sposobem. Niestety. Oczywiście jak na, jak na planszę złego doktora przystało, mamy tutaj mnóstwo przeciwników, których spotkaliśmy już w poprzednich planszach i kilku nowych. Tamta sprężynka to był nowy przeciwnik, a nowych przeciwników... Ty... Ach, a nowych przeciwników imion oczywiście nie znam w końcu. A to jest... Okej, tu mnie macie. Tego, tego przeciwnika również nie pamiętam, ale no przepraszam. Ostatni raz grałem w to dwa tygodnie temu. Tak, dwa tygodnie temu w to grałem. Właściwie sporo odcinków nagrałem Megamana cztery. Przeszedłem już wszystkich mistrzów robotów i mogłem, mogłem tamte odcinki wrzucić na YouTube e, znacznie wcześniej. Nie wiem, nie wiem tylko dlaczego potwornie mi się nie chciało.
A, co jest? No tak to właśnie jest, jak się nie grało w jakąś grę dwa tygodnie. Jak już mówiłem, potwornie mi się nie chciało edytować tych odcinków. To nie jest aż tak skomplikowane jak edytowanie niektórych odcinków Chrono Triggera, ale też nie jest jakoś specjalnie, specjalnie proste. Niestety moja metoda nagrywania jest na tyle skomplikowana, że że muszę później się troszeczkę jeszcze pobawić z nagraniem, żeby, żebym mógł je umieścić na jakimkolwiek portalu. Oczywiście tutaj mamy... O, ty wredny! Mamy up and downy, które... Jechałem! Mogłeś mnie... Mogłeś mnie nie trafiać, naprawdę. Mamy up and downy, które starają się jak zwykle zrzucić nas w przepaść. Mamy Skeleton Joe'y. Okej, tutaj nie ma up and downa. Mamy Skeleton Joe'y, które próbują rzucić w nas. Tutaj jest up and down, co do licha. Próbują rzucić w nas kością i chyba tego załatwię przy użyciu broni Pharaomena, ponieważ naprawdę nie chce mi się, nie chce mi się ryzykować. <clears throat> I o czym tu mówić? Ta gra ma ładne tło. Czy ta, ta, ta gra. Ta plansza ma ładne tło. A przynajmniej miała. Póki ktoś nie zdecydował się, że znacznie lepszym tłem będzie po prostu tła zupełny brak. Nie wiem, czy to jest... Yy, czy to była Moskwa, czy co? Plac Czerwony. Czerwony jak Megaman w tej oto wiekopomnej chwili. A tutaj mamy... Co do licha! Chcę apteczkę! Jestem na skraju śmierci, nie dawajcie mi proszę, naprawdę proszę, na razie jestem spokojny. Nie dawajcie mi proszę żadnych amu... Nie, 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 nie dawajcie am- mi amunicji, chcę apteczkę, teraz to nieważne, teraz to nieważne. I to muszę powiedzieć, w planszach doktora Cossaca jest naprawdę mało punktów zapisu. Wydaje mi się, że nawet kiedy zginiemy przy bossie, to nie będziemy to nie będziemy zaczynać po utracie życia przy bossie, przed bossem, pardon, tylko właśnie w tym punkcie zapisu. To jest dosyć irytują, to jest dosyć irytująca rzecz, ale no to nie jest błąd gry, to jest po prostu <laughs> błąd programistów. Nikt nie chce zaczynać tak wcześnie w planszy. Po to, po to ludzie stworzyli... Oj, chciałem to życie. Po to ludzie stworzyli takie checkpointy, już powiem e, z ich niego. Uff, aby nie musieć od nowa planszy przechodzić. Po kiego grzyba checkpoint na prawie na samym początku poziomu? Ech, zresztą. Również w Megamanie czwórce nie lubię tego, że Niby mamy te dwa opcjonalne przedmioty, ale tak naprawdę nic one nam nie dają. Tutaj równie dobrze mógłbym użyć, e, użyć Rusha. Używam przedmiotu, używam tego balonika tylko dlatego, że <clears throat> tylko dlatego, że mam taką ochotę naprawdę. I ten segment można dosyć łatwo, łatwo ominąć, ale no, przy użyciu Rushjeta oczywiście. Jednak pokażę wam, jak należy tutaj, tutaj postępować, jeżeli na przykład nie mamy paliwa w Rushjecie lub ogólnie po prostu jak należy tutaj postępować. Widzicie, to nie jest wcale aż takie trudne. Należy jednak bardzo uważać, ponieważ jeżeli te mechaniczne zszywacze, nie wiem, mechaniczne zszywacze się na was zamkną, to automatycznie spadniecie z tej drabiny. Tutaj postaram się użyć broni Drillmana, aby... Pre... Uuu, tylko dwa pociski? Nie jestem pewien, czy zauważyłem to w poprzedniej planszy, ale tylko dwa pociski! Super w takim razie. Megaman cztery zaczął mnie lubić. A i nie jestem pewien, czy na pewno mówiłem o broni Ringmana. Widzicie, jest to... albo i nie. Jest to po prostu pierścień, który powraca do nas. Ring Boomerang. Niestety możemy wystrzeliwać go tylko w prawo lub w lewo, co to naprawdę wielka szkoda, ponieważ nawet, nawet ubiór Megamana odpowiada kolorystycznie e, ubiorowi, który otrzymujemy używając, używając e, Metal Blade'a. Dokładnie. Kolory Megamana zgadzają się z kolor, e, kolory Megamana używającego Ring Boomeranga zgadzają się z kolorami Megamana używającego Metal Blade'a. To chcę powiedzieć, nie jestem pewien, jak bardzo to zagmatwałem, ale mniej więcej o to mi chodziło. Oto Mofraja! Jeżeli nie wiecie, skąd, e, skąd wzięło się i imię tej wielkiej ćmy, no to oczywiście chodzi o to, że ćma po angielsku to jest moth, ale bardziej chodzi tutaj o Mofrę, czyli słynnego potwora z filmu Godzilla. Z filmów o Godzilli. Oczywiście chodzi mi o japońskie filmy o Godzilli, amerykański był tylko jeden i tam raczej Godzilla z Mofrą się nie biła. I to był całkiem niezły film, chociaż... Nie, nie, ja mówię, zdaje się o remake'u albo drugiej części, naprawdę uwierzcie mi, filmów z Godzillą i Mofrą było całkiem dużo, a ja oglądałem tylko jeden czy dwa z nich. Słabością tego przeciwnika jest, mm, jest Ring Boomerang, właśnie dlatego tej broni używam. I warto jest również zaznaczyć to, że Mofraja czasami zatrzyma się, aby zniszczyć podłogę pod nami, więc musimy się śpieszyć przy tej walce. Nie jestem pewien, czy może zniszczyć całe podłoże, ale ja bym nie ryzykował, naprawdę. E, prócz Ring Boomeranga można używać przeciwko Mofrai e, Dust Crushera.
Lub Drill Bomb. Drill bomby, tak, drill bomby. Drill bomby powiedziałem. No. To nie był naprawdę aż taki trudny boss i gdyby nie to, że zasięg broni Ringmana jest taki kiepski, bo to jest, ta broń ma naprawdę kiepski zasięg, to udałoby mi się pokonać tego bossa znacznie, znacznie szybciej. Ale cóż, to już wszystko, co chciałem pokazać wam w tym odcinku. W takim razie do zobaczenia w następnym.